W całym domu słychać go, włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły, wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład, koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam, koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Karolku, nie ma sensu udawać, że nie lubisz szkolnych obiadów.
To za słabo powiedziane. Słusznie, są o wiele zdrowsze.
Opracowanie Telewizja Polska, reżyseria Andrzej Bogusz, tłumaczenie Arleta Walczak, dialogi Elżbieta Kowalska, dźwięki montaż Urszula Bylica, kierownik produkcji Anna Jaroch. Piosenkę z tekstem Krzysztofa Rześniowieckiego śpiewał Michał Rudaś. Wystąpili Krzysztof Szczerbiński, Lucyna Malec, Elżbieta Kijowska, Krzysztof Strużycki i inni.
Przed państwem w wystrzałowych numerach Kid, strach się bać!
Nick, czy jesteś cały?
Od poniedziałku do piątku o piętnastej czterdzieści pięć na Disney X D.
Bohater wagi ciężkiej wkracza na Disney X D. Przygotujcie zbroję. Czas na przygodę.
Żarty się skończyły. Nadchodzi niezłomny człowiek ze stali. Iron Man, obrońca dobra. Od dzisiaj o siedemnastej czterdzieści pięć tylko na Disney X D.
Nowość na Disney X D.
Uwaga, nadchodzę!
Jimmy Cool.
No, ze mną, ze mną, ze mną!
Jimmy! Jimmy!
To ja!
Nowe jedzenie.
O, hej, masz coś do mnie?
I oczywiście dobra zabawa.
Dawaj! Rewelacja!
Tak wygląda świat Jimmy'ego.
No i koniec!
Nie przegapcie nowych odcinków serialu Jimmy Cool od poniedziałku do piątku o osiemnastej na Disney X D.
Na Disney X D. Sześciu nowych kumpli. Riff, Johnny, Emma, Low, Broseph i Finn spędzą wakacje życia. Pracując, imprezując i surfując na najlepszych falach w okolicy. Na falach w Surfers Paradise. Nic nie stanie im na drodze do przyjaźni i ostrej jazdy. Są po prostu zafalowani. Na Disney X D obczajcie też naszą stronę disney x d kropka p l.
Nadszedł czas!
Ludzie! Co? Dawać czadu!
Na ostre granie!
Głupie ogórkowe ręce! Tam jest okropnie. Serio, jeszcze okropniej niż tutaj.
Ja w kapeli cię powali! Tylko na Disney X D!
Widzieć, ile szczęścia w sobie kryje każda mała rzecz. Cieszę się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nich zapisany.